The end of an era is here. It's time to attack! Into the motherland, the German army march. Comrades side by side to stop the Nazi charge. Panzers of Russian soil, a thunder in the east. 1 million men at war, the Soviet wrath unleashed.
No hej ludziska, prosiaczyska, z tej strony jak zwykle Grzechu40 i pan Berliett. Witamy was bardzo serdecznie ponownie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w War Thunder. O, War Thunder, po prostu War Thunder, bo tutaj nie ma żadnej podnazwy, nie?
War Thunder. Nie, to jest War Thunder.
Jest War Thunder Ground Forces i War Thunder War Thunder, przy czym w zasadzie obydwa te War Thundery to jest jeden War Thunder, dlatego że jest tylko jedna gra. Dor, tak to właśnie jest. <laughs> No mniejsza. Tak czy inaczej, witam was bardzo serdecznie. W zasadzie ma to sens, dlatego że na początku War Thunder Ground Forces był osobną grą. Trzeba było osobno ściągać klienta pod niego i w zasadzie dostęp do niego był dosyć mocno ograniczony. To była zamknięta beta. A, zapomniałem o tych teksturach. Nie mogę z kokpitu sobie włączyć widoku, szkoda. Mam tutaj dwie bombecki, dupecki. Może se rzucę na wroga. Gdzie ty jesteś? Ja siebie nie wyżu.
No za tobą.
A tutaj się kręcisz. Zmykaj ode mnie, wieprzu, żebyś we mnie nie wleciał. <laughs> A czemu taką smugę zostawiasz?
Fajny dymek puszczam? A dymek sobie puściłem.
Jak?
L.
<gasps> L. Ty, dymek se puściłem.
To te kolory można zmieniać, tylko nie pamiętam jak.
Da się ten dymek wyłączyć?
No, drugi raz naciskasz L.
Wow. Ale jazda. 10 na 10 normalnie.
Nie.
<laughs>
No wiesz, w Armored Warfare masz światło na czołgach, tutaj masz dym w samolotach.
Ale takie szczegóły mi się podobają.
Patrz, jaka bitwa na ziemi trwa.
Tak, tak, widzę właśnie.
Tam strzały latają z karabinów i wszystkiego.
Czy jak ja tam podlecę, to mnie też ostrzelają, czy to są tylko i wyłącznie czołgi?
Tak. Pelotki strzelają normalnie do samolotów.
Uuu. Podlecę tutaj, mam dwie bomby, postaram się jedną zrzucić.
Tutaj masz łaga, łag, łag, łag i jak, łag i jak.
Gdzie?
No tu.
Widzę. Mam jaka. Ale 4 km ode mnie.
Jak tutaj jest przy mnie, popatrz sobie. Lecę za nim.
Dobra, już widzę. Aha, no to dupa.
Kogo zestrzeliłem?
A, 2 kilometry.
Tam zrzucę bombkę, a tutaj lot nurkowy! Zniszczyłem go samym moim wyglądem. To się nazywa overpower. Tutaj gościu postanowił staranować wzgórze. Jest to całkiem...
To i nie, on staranował wzgórze, bo ja uszkodziłem mu lotki i nie mógł lecieć w górę.
A ty to wszędzie byś swoje trzy grosze wtrącił. Temu to uszkodziłeś, tamtego rozwaliłeś, tutaj coś tam.
Przecież leciałem za nim, to wiesz.
Jesteś w ogóle z drugiej strony mapy, ale tego też zabiłeś. Ja nie wiem, jakoś grubymi nićmi szyte to wszystko jest.
A no to myślałem, że mówimy o tym samym, bo tu w tym samym czasie się gościu koło mnie rozbiło górę. Taki bombowiec zestrzeliłem.
Znaczy, ja nie wiem, gdzie ty byłeś, ale no.
Bombowiec zestrzeliłem.
Eee?
Nie wiem, o czym ty mówiłeś.
Góra mnie atakuje!
Może mówiliśmy o dwóch różnych rzeczach.
Nie, myślę, że o tym samym.
Uważaj, łag za tobą.
Czekaj.
Nawracaj, bo łag za tobą. Jak ci puści serię, to...
Poszczylałem w człowieka. Jożech poszczylał, panie.
Łagi dla mnie to jest cel priorytetowy.
Dobra. Zniszczyłem jednostkę naziemną, ale ja jestem epicki.
Do widzenia. To może zajmij się też niszczeniem samolotów dla odmiany.
Szpoko moko maroko, panie. Takie rzeczy to ja robiłem, jak ty jeszcze normalnie kozy sobie podcierałeś w przedszkolu. To ja już na wojnie walczyłem.
To fajnie. Pochodnia.
Uh-oh. Jaki koziofiutek, no. Ej, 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 nie spadaj, nie spadaj, co to jest? Co to? Co to jest za niesubordynacja? Tak troszkę sterowność mi uszkodził.
5 zestrzeleń. Ui!
Nie wiem, jak ty to robisz.
Mam Spitfire'a, tak?
To na pewno jakieś cheaty.
Na pewno. O Jezu, uszkodzili mi zwrotność. Halo, pomocy.
No, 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 no. A jakie to zwrotne dziadostwo, no. Jaki to bączuś.
Ah! Pilota mi zestrzelił.
Czy on już jest martwy? Chyba tak. A może nie?
Dlatego mówię, że łagi są moją największą zmorą.
Asysta! Dobrze. <laughs> Jak? Jak to ty walczysz, panie, jak? A?
Jak to takie zwierzątko, nie?
No. Juczne, co by nie było.
Taka włochata krowa.
Dokładnie. No bydle, nie człowiek. Rozłóż podwozie!
Nalatałeś, widzę.
Nie zdążyłem rozłożyć podwozia, to przez to.
Na pewno.
<clears throat> No mówię ci. Dobra, no wezmę teraz łaga.
No Saszka, dawaj, dawaj, przybliżają się.
No serio, i już coś mnie trafiło.
Już. Już. Dobra, zobaczymy, co my tutaj możemy naprosiaczyć. Tu jest jakieś bydle. Jakiś koziofiutek. Gdzie ty to... Co ty to, jak ty to lecisz?
Ała.
Jak ty to lecisz, Roman? Leć! No. Uuu.
O Jezu, to jest lightning, uważaj.
Co ty wiesz o życiu? Panie Bertuś. Ty mało mnie nie trafiłeś, tak by the way.
Nie, to było wszystko calculated.
A, no. Tak samo jak ostatnio.
Nie, tamto ostatnio to był mój błąd, przyznałem się, bez bicia.
Zwolnij obroty! Wow, ale mi zapaskudziło ekran, stary. Co jest?
No bo olej się wylewa. Olej się wylewa z silnika.
Ja? Nic nie widzę, nic nie widzę. Czemu mi się olej wylewa?
Nie jemu, znaczy nie tobie, tylko jemu.
Ale fajne! Ty, nie, stary, po prostu...
O, ach.
Nie, czegoś takiego się nie spodziewałem. Jestem pozamiatany w tym momencie. <laughs> Nie, to było super, naprawdę.
Czy ja się zniszczyłem?
Nie.
Bo dostałem sojuszniczy ogień minus 2000.
A to nie ja. Ale ja się nie spodziewałem takiego realizmu, stary. Uh-oh. Mocznik mi podpowiada, że mam mały problem.
Moja problem nazywa się, że nie żyjesz.
Ja nie wiem. Bo ja całkiem normalnie jestem w dobrym stanie, tyle tylko, że się paliłem. No dobra. Teraz niestety muszę dwupłatowcem polecieć, ale on ma 4 bomby. Spróbujemy na coś tą bombkę zrzucić.
Ewentualnie na kogoś.
Ewentualnie na kogoś, ale to jest raczej nierealne, żeby zrzucić bombę na drugi samolot.
Ja raz dostałem bombą.
Ale to trzeba mieć takiego fuksa. Na razie wdam się w walkę kołową z Jakiem, co wydaje się być dosyć głupie, no ale zobaczymy, czym to popłaci.
Ty no wyjdź z tarczą, synu, nie na tarczy.
A tam cicho być! Czyżby... Ja go uszkodziłem! Ale bączki teraz sadzi, stary. <laughs> Ale fajne. Ty faktycznie tak mu lotki uszkodziłem, że normalnie bamboleo odstawiał. Żebym teraz miał czym strzelać. Żebym teraz ja miał czym strzelać. Ładuj!
Spoko, ja mam czym strzelać.
A, miałem czym strzelać. <laughs>
Wiesz, że to ja go zestrzeliłem, nie?
Nieprawda.
No tak, zobacz sobie na feed, Berliett Hurricane.
To było moje mentalne zwycięstwo. Miałem asystę.
No miałeś.
Przyjemnie się gra, no przyjemnie się gra. War Thundera lotniczego jak najbardziej.
Nie no, w lotniczego jest śmiesznie, zawsze jest śmiesznie. Nieważne, czy wygrywasz, czy przegrywasz, ja zawsze odczuwam taki, po prostu taką satysfakcję, że sobie mogę polatać, coś postrzelać.
Tak, to jest przyjemne. Fajne, miłe.
No, panie Lightning, czas umierać.
Ha, zniszczyłem jednostkę naziemną, ale ja jestem epicki, panie! A tam jest trzech wrogów, to może nie do końca. Na razie zrobimy tak, rozdupcę sobie jeszcze jedną jednostkę naziemną, bo jeszcze jedną bombę. Potem zajmiemy się... No szlak! Serio! Aś ty zawisna bestio, ty.
Żyjesz, czy nie?
Nie żyję.
A masz jeszcze jakieś samoloty?
Ja mam tylko trzy niestety.
O, to patrzaj na mnie.
Paczaczam.
Teraz patrz jak umieram.
A dlaczemu?
Bo mnie goni BF-109.
Nie bardzo.
Goni, goni.
Nie bardzo.
Dobra. <clears throat> Klapy.
Co ty chcesz lądować?
No chyba muszę się naprawić, jak nie mam tylnych lotek.
Podwozie G.
Jak wiem, klapy musiałem chyba otworzyć.
Door, jak to? Klapy.
Klapy tutaj też są przecież, nie?
Pierniczysz. A czym się to robi?
Za szybko chyba lecę.
No, za szybko. Wlecisz jeszcze w naszego.
Nie.
Nawracaj, spróbuj jeszcze raz, bo to już nie ma sensu.
Bo nie chcę się znowu rozpędzać, będę leciał z mniejszą prędkością. A szkoda mi samolotu tracić, bo to jest mój ostatni bojowy samolot, teraz jeszcze mam bombowce. Za nisko!
O, trochę zwaliłeś. Ale dało radę.
Zapytasz, po co strzelałem?
Domyślam się, że we wroga. A nie, po to, żeby sobie załadować... Nie wiem, tutaj jest nieskończona amunicja, więc nie wiem po co.
Po to, żeby zmniejszyć sobie szybkość samolotu, bo to wpływa na szybkość samolotu, lepiej hamuje, wtedy jest mniejsze prawdopodobieństwo wywrócenia się na dziób.
Serio?
Mhm.
No ja nie wiem.
Bo jak szybko hamujesz i się ten, to 10 sekund.
Ile się będziesz naprawiał?
<clears throat> A, no.
O, koniec gry. Ja ponaprawiałem. Ale przynajmniej widzowie zobaczyli, jak fajnie się tu ląduje. To prawda z perspektywy osoby trzeciej, ale no...
No w sumie.
Close enough.
Czekaj, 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 nie uciekaj. Ja muszę zobaczyć, co ja w ogóle w tym drzewku opracowuję teraz.
Można. Ja muszę zobaczyć, dlaczego ja aż tyle osób zestrzeliłem.
Jak tu się wchodzi do drzewka? Nie głupie pytanie.
11 samolotów zestrzeliłem.
Aha, to jeszcze mam samoloty. Damn!
A jaki twój jest najlepszy?
Jo jest to głupi.
To akurat nic nowego.
No ja nie wiem.
Ale ja wiem. No. Mhm. Mm.
Jak to nie?
Ech.
Wezmę tego. No i teraz mamy jakiś potencjał bitewny. Tylko jeszcze zobaczę, co ja teraz opracowuję w drzewku. Kaj to się... Jak tu wejść do drzewka?
Badania masz po lewej.
Po lewej badania. Gdzie? A tutaj taki ma... Jaki malutki guziczek.
Jaki pyci pyci.
Just like you. Dobrze, co ja teraz opracowuję? Ła5 opracowuję, tak? Ale po co to już...
10 skali.
Nie, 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 to jest zły pomysł. Ja muszę na początek coś takiego...
Takie niższe tiery sobie wybadaj, te wszystkie po kolei niższe.
Tak, tak, wiem. Teraz myślę, że tego będę opracowywał.
Tak.
A co to jest?
Where away.
No to. I co to? Nie rozumiem, nie rozumiem. Badania? Jak stąd wyjść? A, wyszedłem. Tu cię mam. <clears throat> Dobra, czyli teraz będę opracowywał to.
A jaki jest twój battle rating? Teraz? I, łag, B, B. Jaki jest twój najlepszy? To jest battle rating, klasyfikację bitewną.
Najlepszy jest ten, o którym mówiłem, 2, 3.
Aha, no, czyli nie zwiększam na razie. Wiesz, gdzie jest najlepsza zabawa moim zdaniem? Na 3.7.
Dziabej pan.
Na battle ratingu 3.7 jest najlepsza zabawa.
3, 7? A dalej co?
Mhm. Znaczy ja nie mówię, że jest gorzej, tylko mówię, że ja się najlepiej bawię na battle ratingu 3.7. Są tam przyjemne maszyny, ale nie OP. No chyba, że grasz ruskimi.
O Jezus, trzeba będzie lądować.
Dla mnie to już na tych tirach bywają OP maszyny, które mają taki strug amunicyjny, że po prostu przed tym nie uciekniesz.
Mówisz o tych moich Brytach?
No.
To 12 tych. 12 siódemek. Akurat Spitfire ma 8.
O mój Boże. Ładna mapa.
To jest mapa Zhengzhou.
Zengzał?
Tak.
Okej. Niech ci będzie. <laughs> Przepraszam was ludziska, ale jakoś tak senny się zrobiłem nagle. <clears throat>
No, po tylu godzinach pracy.
Dor. O czym mówisz?
O nagrywaniu od samego rana.
Nie, to taka praca, nie praca.
Może leć gdzieś wreszcie.
No lecę przecież przed siebie.
Bo ty lecisz w kółko cały czas.
No ale przed siebie w kółko. No powiedział ten, który nie leci w kółko.
Ja tam za tobą, jestem twoim skrzydłowym.
No, no, no. Jaja, jaja, moje jaja. Uwaga, nadupcam. Nadupcam. Co? Ty do mnie... A. Nie robi takich rzeczy. Przeraziłeś mnie nie na żarty. Lecę na P400. Aha, no to poleciałem. Na H111H.
Raczej nie na bombowce, tylko tam niżej grzechu, bo tu trzeba lotniska przejmować.
Tak, tak, ale chciałem go zniszczyć, a to jest całkiem możliwe.
BF go zniszczy, bo już za nim leci, więc nie wiem, czy jest sens, żebyś do niego leciał.
Czekaj, chłopie. Joch jest jeno 4 km od niego.
No a BF jest parę metrów od niego i właśnie go podpalił.
IBF nie żyje.
Żyje.
Aha, no przez chwilę stał się przezroczysty. Dobra, to lecę na lotnisko.
To zniszczy tego Focke-Wulfa, co wylądował i nam przejął lotnisko. Znaczy jeszcze próbuje przejmować.
Tak, tak, widzę, ale jestem za daleko jeszcze, wiesz?
No ja jeszcze kilometr.
Ja mam ponad 2.
Uwaga.
Czekaj, czekaj, chłopie, patrz na to.
Popraw go, popraw go. A, ja go zniszczyłem i tak.
<laughs> Czemu?
Nie wiem. Ja miałem jako samolot zniszczony.
Ale beznadzieja. To jest cheaterstwo, oszustwo. Zmniejsz obroty, synek. Uh-oh. Uh-oh. Nie, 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 nie. Uh-oh.
P40 cię goni i... O, no to jesteś martwy. Ki-45.
Jestem martwy, bo jestem martwy. No masz rację. Niestety.
Bo cię goni Japoniec, a Japońcy to jest UFO, które skręca w miejscu.
Ale ten drugi też mi nie daje spokoju. Nie jestem go w stanie zgubić. Próbowałem, ale się nie dało.
Wystawiam podwozie, na pewno wyląduję. Nie wylądowałem. Przecież wystawiłem podwozie. Co, jakiś normalnie, no, jakieś cheaterstwo. <laughs>
No.
Dobra.
Tylko jest jedna rzecz, która na dłuższą metę mi się nie podoba mimo wszystko w samolotach.
Co?
Matchmaking.
Tak, tutaj też muszę przyznać. Ale to jest to, o czym mówiłem, że strugi amunicyjne niektórych maszyn są po prostu nie do pokonania.
Ale nie. Wiesz, że my walczymy przeciwko battle ratingom 4.7? Znaczy 3.7. Albo przynajmniej 3.3. A gramy 2.0.
Dla mnie bez sensu jest to, że wychodzisz w bitwę i gra zalicza ci ten najwyższy matchmaking, podczas gdy masz całą masę gorszych maszyn i potem w bitwie grasz na przykład jedynkami.
No dobra, no ale pomyśl sobie, co by było, jeżeli by ten...
Moim zdaniem nie powinno być czegoś takiego, że padasz i grasz dalej inną maszyną. Jak padasz, to padasz, wyjeżdżasz, wylatujesz w kolejną bitwę. Koniec tematu.
No to prawda, to akurat w takim sensie prawda. Ale myślę, że chcesz chodzić o to, żeby był matchmaking średni z pojazdu, wtedy można było go manipulować, nie?
Nie, nie, nie. Nie o to mi chodzi. Mam teraz całkiem niezłego dwupłata. Zobaczymy, co mi się uda zrobić.
Panie P39, proszę nie lądować.
Uuu, ładnie.
Dziękuję. To ładnie.
A coś tutaj nachrumkoliłem przed chwilą. No właśnie, dwupłaty są tak zwrotne, to jest po prostu OP maszyna, jak dla mnie.
No, są zwrotne bardzo.
Gościu był bezbronny. Po prostu obróciłem się niemal w miejscu. A tylko że oni są szybsi. I mają większą siłę ogniową.
Ło, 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 ło.
Uj! Nie, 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 ty wieprzu, ty! Odwal się, no szlak. Napaliło się na mnie dwóch na raz, no serio. To długo tym dwupłatem nie powalczyłem. Unfortunately. To jest też kwestia tego, że jeżeli chodzi o maszyny pancerne, to jest troszeczkę spokojniejsze i bardziej przewidywalne.
No.
Wiesz, gdzie jesteś, wiesz mniej więcej, gdzie są wrogowie, z której strony mogą nadjechać.
A to jest zewsząd.
Natomiast tutaj właściwie no, mogą cię zaatakować ze wszystkich stron. I nie masz wpływu na to, który gracz się tą akurat zainteresuje, który się na ciebie napali. Więc przez to no, mechanika gry sprawia, że gra jest bardziej losowa. No dobra, zobaczymy, co to tam jeszcze mogę nachrumkolić. Tutaj coś się bardzo szybko zbliża. Łag GG3.
Ten łag, to ten, co mnie zabił.
Właśnie już na niego lecę. Zwolnij obroty, Janusz. Dobra, i teraz obroty.
Haha, nadupcam!
Widzę, że twoje fokusy wszędzie, tylko nie w niego.
Nie no, troszkę w niego poleciało. Prawie... O matko, jaki orgazm stary. Mało się nie rozwaliło ziemię.
Tak, bo tu samolot ląduje.
Już go namierzam. A ja nie mam przeładowanego. O. Uderzyłem w niego. Uderzyłem w samolot wroga.
Poniekąd to dobrze.
Nie do końca. On mnie uszkodził.
Kto mnie strzela? A ten BF!
Mam to same pytanie.
No, nikt go nie zestrzelił. No kurde, przecież ja go podziurawiłem jak sito, on latać nie powinien. A Boże.
A zbyt wiele tych maszyn mi nie zostało.
Mam nadzieję, że po tej ma zamiar iść na AW.
Czekaj, hupi. Ja tu normalnie zrobię i z dupy się średniowiecza. Zmniejszę sobie masę.
Na zręcznościowych nie ma znaczenia, czy masz bomby, czy nie. Tak samo latasz.
To przepraszam cię bardzo, nie ma znaczenia, czy masz bomby, czy nie, ale jest znaczenie tego, czy masz amunicję w magazynku, czy nie. No raczej wątpię.
Nie mówiłem tam, że chodzi o to, że masz magazynkę amunicję w magazynku, tylko chodzi o sam efekt wystrzału, że spowalnia, tak? Jak strzelasz, to ci samolot spowalnia.
Bez sensu.
No, a nie jest tak?
No jak strzelasz, to ci samolot nagle nie spowalnia, nie wiadomo z jakiego powodu.
Nie ma... Ale chodzi o to, że... Siła, fizyka. Grzechu.
No, siła fizyka.
Odrzut karabinów pcha w odwrotną stronę do tej, którą lecisz, prawda?
Niby, ale wątpię, żeby to w grze tak naprawdę zaimplementowali.
Działa.
A poza tym nawet w realnym świecie to jest stosunkowo niewielka siła, taki odrzut z karabinów.
Działa. No, z tych karabinów akurat prawda, ale jak masz na przykład 20 albo 30, a są przecież takie samoloty, które mają.
No to trochę co innego. Jak się obejrzeć za siebie?
Przytrzymujesz C.
C jak cycuś. Nie działa.
Musisz się myszką potem kręcić.
Aha, w ten sposób. Damn. No dobrze. A jakiś tutaj koziofiutek jest. Coś tu kombinuje, warchlaczy. No się na mnie łajza napaliła chyba. A ty se lądujesz. No tutaj walki trwają, a ty se lądujesz.
No przecież przejmuję strefę.
Co ty wiesz o przejmowaniu? Bronię cię. Bronię cię, stary, jestem twoim skrzydłowym teraz. Strzelam do ciebie.
No niestety.
Chyba cię zastrzeliłem.
Nie, to A6M.
<laughs> A tak cię ładnie broniłem.
Nie no, gramy tu z takimi tirami, jak nie powinien. Chłopie, samoloty o niebo lepsze. No ale przynajmniej przejąłem lotnisko, nawet będąc wrakiem.
Ciekawe. No walki o to lotnisko są nieprawdopodobnie zaciekłe. Oj! No szlak. Wiesz, co mnie też tutaj dowala w tej grze? Dokładnie to samo co w czołgach. Nie ma pasków zdrowia, efektem czego ktoś cię czasem jest w stanie w sekundę zniszczyć. Dosłownie w sekundę. To jest bez sensu jak dla mnie. Nie masz nawet czasu reakcji, nie masz możliwości obrony.
Znaczy co?
Sekunda, nagle ktoś ci siada na dupie, oddaje dwa strzały, nagle pff, nie macie. Losowość, po prostu zwiększona losowość. Niepotrzebnie.
BB1, bombowiec.
A jak tutaj stanowisko bombowe zająć?
V.
A dobra. Tak, prawdeś to godosz. O, lecę przejąć lotnisko.
No, a ja lecę zginąć, próbując przejąć lotnisko.
No to ty zginiesz, a ja je przejmę. W czym rzecz? Idealny plan. Ale ty miałeś zginąć.
No to już ginę, popatrz.
A, no i dobrze, dobrze. Za szybko lecę. Kumba czacza. Wow, to było epickie.
No, a nie masz śmigiełka, trochę się wygięło.
Tak troszku. Nie, ze zbyt wielką prędkością tutaj siadłem po prostu na pasie startowym. Ale przeżyłem. Sukces. Dor, to było dziwne.
Nie no, idę na Rusków. Mówisz 2-3 battle rating, dobra.
No czekaj, no bo już 26 minut nagrywam, więc w zasadzie wypadałoby skończyć, no.
A, no to dobra. No to dobra, no to skończmy. Jestem za.
No to kończymy. Hej ludziska, cześć wam wszystkim, mam nadzieję, że ten chaos, który wam zaprezentowałem na tym odcinku wam się podobał, chociaż jako tako. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach serii Zagrajmy w War Thunder, a także inne gry. Z mojej strony to tyle, pamiętajcie o reflinkach w opisie, hej!